Dzień dobry, w dniu dzisiejszym zapraszamy na warsztaty batiku. Warsztaty pokażą, jak przygotować pracę w tej technice, a będzie ona inspirowana twórczością Ewalda Gawlika, malarza samouka, który w latach 50. skupiony był wokół grupy janowskiej, wokół ociepki. Do techniki batiku musimy przygotować warsztat pracy, tak zresztą jak do każdej techniki malarskiej, bo batik jest techniką malarską. Natomiast jest on nieco inny i dlatego pomału wytłumaczymy, jak zorganizować warsztat twórcy. Zacznijmy od wosku pszczelego. Wosk pszczeli kupujemy w postaci kostki lub w postaci świecy, którą można kupić w sklepie zielarskim, w Veritasie lub w takim sklepie ze zdrową żywnością. Świeczki, które składają się z parafiny, po prostu te świeczki będziemy wyciągać z tych pojemników i dokładać do wosku pszczelego. To jest nasz podkład, który będzie przykrywał barwniki. Mieszamy ten podkład w takiej konsystencji 1 do 3, 3 razy więcej parafiny w stosunku do wosku pszczelego. Kolejnym niezbędnym elementem są barwniki. Są barwniki zarówno do przygotowywania na zimno, jak i do kąpieli gorącej. Kolejnym narzędziem pracy są tiantiki. Tiantiki można kupić w sklepie dla plastyków. Polegają one, znaczy ich użyteczność polega na tym, że wlewamy rozgrzany wosk do pojemnika, a następnie przez tulejkę, która jakby kończy nasz tiantik, rysujemy tym woskiem po materiale. Te tiantiki mają różną grubość, od small, medium do max. W zależności od tego, jaką pracę będziemy wykonywać i jaki zbiornik jest nam potrzebny, czyli czy większy, czy mniejszy, taki tiantik wybieramy. Jeżeli nie mamy możliwości zakupu tiantiku, możemy posłużyć się zwykłymi pędzlami, które równie dobrze przy wprawnej ręce będą realizować tą technikę. Barwniki rozpuszczamy w ten sposób, że do pojemnika z zimną wodą wsypujemy pożądaną część koloru.
O, akurat teraz będzie trochę więcej. Czyli w zależności od tego, czy chcemy, żeby barwnik był ciemny czy jasny, tego barwnika damy troszkę więcej. I dla utrwalenia koloru dolewamy octu. Jeżeli nie mamy octu, może temu posłużyć zwykła sól kuchenna. Barwnik z dodatkiem octu nie będzie się spierał, będzie trwalszy i jego kolor będzie dłużej żył na tkaninie. Wszystkie kolory przygotowujemy wcześniej względem pożądanych barw, które będziemy realizować w naszej pracy. Ja z reguły sprawdzam każdy ten kolor, każdy barwnik na tkaninie. Oczywiście używamy do barwnika każdego osobnego pędzla lub dokładnie myjemy, ponieważ bardzo szybko możemy ten kolor zabrudzić. Kiedy przygotujemy sobie taką paletę barw, będzie nam łatwiej, szybciej, sprawniej pracować w danej technice. Będziemy kopiować obraz Gawlika, tak jak już mówiłam, malarza lat 50., samouka, który przeszedł bardzo trudne koleje wojny, wywozu na przymusowe roboty, a nawet i 3 lat spędzenia w Laponii. Nie mógł rozwijać się przy pomocy szkół artystycznych, przy pomocy uczelni. Cała jego praca skupiona była na obserwowaniu tak naprawdę malarstwa ekspresjonistycznego. Jest on nazwany również malarzem Vincentem van Goghiem Śląska. Z uwagi na fakt, iż inspirował go kolor, przestrzeń, faktura, tak jak Vincenta van Gogha, oraz bardzo specyficzny kontur. Gawlik malował głównie pejzaże Śląska, okolic, to wszystko, co otaczało jego i jego przyjaciół. Także pokazywał ciężką pracę ludzi, przyjaciół, okolic, w którym żył, ubarwiając nieraz te obrazy w nieco żywsze kolory, w celu jakby pokazania tego, że świat jest piękny, świat jest żywy, świat jest pełen barw, niekoniecznie tych, które daje nam w danej chwili przyroda. Dlatego jej wszystkie jego obrazy są bardzo kolorowe, pełne kolorów nasyconych, pełne przestrzeni i planów. Dzisiaj kopiuję obraz Gawlika zatytułowany Pejzaż Śląski, który przedstawia proste życie chłopa, który jedzie wozem konnym z sianem. Z tyłu na drugim planie znajduje się wioska, a na trzecim planie znajdują się fabryki, które są takim typową architekturą dla tego miasta.
Do wykonania pracy potrzebuję też garnek, w którym będę rozgrzewać wosk. Tak jak już powiedziałam, w proporcjach 1 do 3, czyli 3 razy więcej parafiny, świecy, aniżeli wosku pszczelego. Natomiast ja mam garnek taki już profesjonalny, który podgrzewa mi wosk do pożądanej temperatury i mniej jakby wywołuje zadymienia, który bardzo polecam. Natomiast również można wosk rozgrzać w garnku zwykłym. Żeby wykonać taką pracę, szkicujemy swój obraz żądany. Ja używam do tego celu pisaka znikającego. Jest to pisak, który rysuje na materiale w sposób swobodny, natomiast znika jego kontur po 2 godzinach i obraz jest już nieczytelny, nie zostawiając brudnych linii. Czyli ułatwia mi pracę, nie zostawiając takiego konturu, jakby zostawił ołówek. Technika batiku polega na przykrywaniu koloru rozgrzanym woskiem pszczelim. Przykryty kolor, na który nałożymy na materiał ten rozgrzany wosk pszczeli, spowoduje, że barwnik, którym będziemy farbować materiał, nie przyjmie się w danej przestrzeni. W związku z tym będziemy tyle razy przykrywać kolor barwnikiem, ile razy będziemy potrzebować zmienić jego odcień, ton czy w ogóle barwę. Jako pierwszy kolor, jaki tutaj mamy oczywiście na tym płótnie, przykrywamy kolor biały. Ja będę patrzeć na swój obraz, który już wcześniej wykonałam, już wcześniejszą kopię obrazu Gawlika i przykryję kolor biały, który jest na pewno na chmurach. Zrobię to pędzlem, a za chwilę pokażę Wam, jak przykryć ten kolor tiantikiem. Nakładam wosk, który jest już rozgrzany do takiej temperatury, że nie pozostaje taka skorupa, tylko jest miękki. On wsiąka w materiał bardzo plastycznie, przenika ten materiał na drugą stronę.
W ten sposób te przestrzenie, jeszcze raz przypomnę, które są przykryte woskiem pszczelim, pozostaną nienaruszone i pozostanie ten kolor, który ja tutaj pożądam, który chcę, żeby został moim kolorem przewodnim. Tiantik muszę również rozgrzać, sprawdzić, czy wydobywa się z niego w sposób swobodny wosk. I tu swobodnie rysując mogę nawet jakby stworzyć drobniejsze linie, cieńsze. O, na przykład ta przestrzeń tego domu jest całkowicie biała. Dobra, teraz będziemy rysować tiantikiem. Koń, który tutaj ciągnie wóz pełen siana, jest właśnie koniem w kolorze białym. W związku z tym cały kształt tego konia muszę zamalować tiantikiem. Robię to spokojnie, precyzyjnie. W chwili, kiedy mamy już tiantik dłużej w dłoniach, nie stanowi on jakiegoś większego wyzwania. Zawsze taki początek jest trudny, a później już jest. Także jeszcze raz powtarzam, przykrywam tylko ten kolor, który jest kolorem białym. Mazak, który jest pod spodem, zniknie, więc nie musimy się przejmować, że linia, która jest przykryta woskiem, będzie stanowiła tu jakiś niepotrzebny chaos. Co jakiś czas muszę oczywiście napełnić moje urządzenie. Dobrze jest przenieść go na szmatce, żeby nie zbrudzić materiału w trakcie transportu.
Tiantik jest gorący, dlatego na pewno musimy uważać na to, jak go trzymamy. Nie trzymamy nigdy za ten element metalowy, tylko za rączkę drewnianą. Batik jest techniką, która za każdym razem pozwala na uzyskanie innych efektów. Tak do końca nie jesteśmy w stanie przewidzieć całego procesu powstawania pracy. Zawsze jakiś przypadek może nas zaskoczyć. Miejmy nadzieję i zawsze o tym myślmy, że pozytywnie. A teraz najważniejsza faza pracy, czyli przykrywanie kolorów, ponieważ w takiej technice profesjonalnej batiku powinniśmy farbować materiał cały za każdym kolorem osobno. Ja skrócę tą technikę, przyspieszę ją, nakładając plany barwne, po to, żebyście wcześniej zobaczyli, jaki będzie efekt naszej pracy. Pokrywam więc te fragmenty płótna, które są namalowane kolorem żółtym, właśnie tym barwnikiem. Oczywiście jasny kolor zawsze możemy przykryć, natomiast nie możemy przykryć koloru ciemnego. W związku z tym pomału malujemy od najjaśniejszego koloru do najciemniejszego. Zobaczcie, że tam, gdzie jest wosk, wosk trzyma mi barwnik. On nie przechodzi na drugą stronę płótna, co powoduje, że jakby ta farba, którą teraz używam, nie rozlewa się bezwiednie, tylko mam nad nią kontrolę.
Od razu będę stosować kolejny odcień tego koloru. Troszkę jest za jasny, więc poprzez dodanie czerwieni zwiększymy jego intensywność. Nadal jeszcze jest za jasny. Oczywiście kolory sobie możemy sprawdzać na... O, jest taki jak trzeba. Sprawdzać na płótnie, które jest obok. Ja już to robię w sposób taki mechaniczny, z uwagi na wielość prac, jakie już wykonałam. Zobaczcie, tu jest koń, który posiada kontur i cały koń jest wypełniony woskiem. Ten koń nie zostanie ufarbowany. Nawet jeżeli ja przejdę moim pędzlem po tym kształcie, nie naruszę jego struktury, formy, a przede wszystkim kolorystyki. Chociaż to pole będzie za chwilę zielone, ja mimo wszystko pokrywam je kolorem o ton jaśniejszym, tak, czyli tym beżem, w tym celu, żeby nastąpiła wielobarwność, żeby kolor nie był jednolity, tylko żeby można było uzyskać refleksy świetlne. Muszę wrócić do koloru żółtego, o którym zapomniałam i nie zauważyłam w miejscu drugiego planu. Kolor też pojawia się między drzewami. Kolor żółty. Nie mogę zapomnieć o tym kolorze, ponieważ jakby już do jaśniejszej barwy, tak jak mówię, nie będę mogła wrócić. W związku z tym bardzo pilnuję tego, żeby nie zabrakło mi tego odcienia barwy żółtej. Teraz pokryję obraz kolorem zielonym. Tak jak mówiłam, pomimo to, że przed chwilą nałożyłam kolor beżowy, na ten kolor nakładam kolor zielony, ponieważ on wejdzie w takie bardzo przyjemne, ciepłe interakcje.
Zmienię grubość pędzla i będę pomału też pokrywać drzewa.
Teraz przyszedł moment na cierpliwość i na czas, w którym nasz kolor, nasz barwnik musi wyschnąć. Nie mogę posługiwać się już kolejnym etapem pracy, przyspieszyć tej pracy. Muszę poczekać, kiedy kolor będzie w pełni suchy, a następnie ponownie przykryć go tak, jak robiłam to z kolorem białym, rozgrzanym woskiem razem z parafiną, woskiem pszczelim. Przykrywamy tyle razy ten kolor, ile będziemy zwiększać intensywność koloru, aż do tego momentu, w którym praca zostaje przykryta, jakby nałożony jest na nią całkowicie wosk. Bardzo ważnym etapem zakończenia pracy jest uzyskanie zjawiska żyłkowania. Żyłkowanie świadczy o tym, że batik jakby jest techniką tradycyjną. Dzięki żyłkowaniu artyści pokazywali głębię, przestrzeń, wydobywali przestrzeń w danej pracy. To żyłkowanie pojawia się zarówno w pracach takich można powiedzieć, prymitywnych, prostych. Tu jest taki przykład pracy, która pochodzi z Mozambiku. Żyłkowanie pojawia się tutaj w płaszczyźnie, której pokazany jest dom, w której pokazana jest szata Maryi, szata Józefa. Natomiast w momencie, kiedy artysta malował tło, to tło zostaje całkowicie jednorodne. Żyłkowanie polega na tym, że jeżeli już pracę pokryjemy całkowicie woskiem, mniemy tkaninę, zwijamy ją i w odpowiednich miejscach skruszamy ten wosk. Następnie po wysuszeniu pracy całą pracę wkładamy do barwnika najciemniejszego. W tym przypadku jest to ciemny granat, czyli jest wielka miska z ciemnym kolorem granatu, gdzie zanurzamy całą pracę, wyciągamy również z powrotem na suchy papier i czekamy, jak praca wyschnie. Ostatni etap to jest już najciekawszy, to jest oczekiwanie efektu, dlatego że ten efekt za każdym razem będzie inny i będzie troszkę nieprzewidywalny. Ja już dzisiaj pokażę Wam dwie kopie tego samego obrazu wykonane przeze mnie, a obrazy wyszły nieco inne i każdy w swojej mierze ma coś bardziej ciekawego, coś mniej. Ostatni etap polega na sprasowaniu tego wosku gorącym żelazkiem. Kładziemy na pracę papier, a następnie prasując tkaninę ściągamy z niej poprzez podgrzany do temperatury takiej, można powiedzieć, średniej żelazko ten wosk. Papieru używamy dosyć dużo, nie używamy gazet po to, żeby nie odbił nam się druk na naszej pracy. Używamy papieru czystego, białego, najlepiej papier pakowy lub kartki zwykłe A4, takie do ksero. To by było wszystko. Zachęcam do poznania pracy batiku. Jest ona bardzo twórcza, bardzo malarska i tak jak Gawlik, malarz Vincent van Gogh Śląska, daje możliwość czerpania radości i przeżyć z barwy, z kontrastu, z tego, jak działa światło na przestrzeń i pozwala wydobyć przepiękne fragmenty tej wielobarwności, radości obcowania z przyrodą.